Szesnastki. Co to jest za pandur u mnie na bramce?
Twój zawodnik.
A bo ja bramkarza nie ściągnąłem!
No nie ściągałeś.
Ederson.
Edersona wyrzuciłeś.
Ty to wszystko wyjaśnia! O Boże!
Ale zaraz, kiedy on wyrzucił Edersona? Aha! Wtedy jak ja myślałem, że lewego mam w składzie.
No.
Oj.
Kurwa!
Ale przysięgam, że ja na to nie zwróciłem uwagi.
Ja pierdolę!
Panu, co to jest za pandur u mnie na bramce?
Ej! Co to jest za chłop w ogóle?
Co to jest za pandur?
Pokaż.
Umarłem.
Co to za legendarny moment jest, nie?
Co to jest za pan?
Chłop przez pół godziny ustawia wytyczne, nie widział, że ma bramkarza jakiegoś normika.
Weź.
Co za gość.
Ja pier... Ach, dobra, zostaw go, zostaw.
Nie no, nie wierzę w to, co widzę. Ej, to jest chyba pierwszy raz w historii.
Ej, to teraz...
To jest chyba pierwszy raz w historii tej gry.
O.
Znaczy, Jacob,
O.
Ja się absolutnie teraz zamotałem.
powiedz. Jacob, powiedz.
Zamotałem się ze względu na to, że ja cały czas...
Ojeju.
Kurde, ja byłem pewien... Nie patrzyłem w ogóle na tę formację, przysięgam. Nie patrzyłem na tę formację, bo byłem pewien, że tam jest Ederson. I myślałem, że coś się może ewentualnie zesrało, że on z tego składu wypadł jakoś. Ale no nie,
Nie no, Mistrzostwo
O.
ale no nie.
Świata, Pandur.
<laughs> Co to jest za pan?
Pandur, masz od dzisiaj